W Torzymiu, w Lubuskim Szpitalu Specjalistycznym, pulmonologiczno-kardiologicznym, dokonaliśmy dużej termomodernizacji. Ta termomodernizacja kosztowała łącznie prawie 18 milionów złotych, z czego 15 milionów złotych pochodziło ze środków z Unii Europejskiej. 4 budynki szpitala zostały docieplone, docieplone zostały ściany zewnętrzne, docieplone zostały stropy, nastąpiła wymiana stolarki okiennej, drzwiowej, nastąpiły wymiany i modernizacja instalacji centralnego ogrzewania, wymiana oświetlenia, modernizacja instalacji elektrycznej. No to są wszystko takie kompleksowe rzeczy, które po prostu są konieczne w kontekście wykorzystywania, systematycznego wykorzystywania obiektów, które są po prostu starszej daty. Jeśli powiem, że 1 000 000 kilowatów rocznie jest używanych mniej, jeśli chodzi o energię, no to będzie to najlepszy przykład tego, jak bardzo ważne i istotne było to zadanie.
Z tą pewnością te projekty, które zostały zrealizowane w różnych jednostkach ochrony zdrowia, w różnych szpitalach, mniejszych, większych, podniosły jakość świadczonych usług zdrowotnych. To są bardzo różnorodne działania, które tworzą pewien kompleks wysiłków samorządu województwa, podnoszący jakość świadczonych usług zdrowotnych. Wszystko to po to, żeby mieszkańcy czuli się tutaj bezpiecznie, żeby wykorzystać wszystkie możliwości poprawy stanu zdrowia Lubuszan. Dokładamy wszelkich możliwych starań i przykładamy do tego dużą wagę, żeby tych projektów realizować jak najwięcej. Skala tych zrealizowanych projektów w ostatnich latach była naprawdę gigantyczna.
Bezpieczeństwo Lubuszan to jest priorytet każdego, kto tutaj rządzi i myślę, że tutaj nie ma głosów innych niż głos za tym, aby takie środki przeznaczać. Cieszę się bardzo, że nasze szpitale chętnie korzystają ze środków unijnych pochodzących z Unii Europejskiej. To powoduje, że ta dostępność mieszkańców do ośrodków zdrowia się zwiększa, a jakość świadczonych usług jest na bardzo wysokim poziomie. Wierzę głęboko w to, że również w następnych perspektywach Unii Europejskiej po te środki będą chętnie korzystać szpitale, ale również inne ośrodki zdrowia, po to, aby w zrównoważony sposób pomóc wszystkim na terenie naszego regionu.
My jesteśmy jako szpital w dobrym czasie, w takim czasie dużego rozwoju i to jest rozwój nastawiony na pacjenta. Środki unijne tutaj do szpitala płynęły i mam nadzieję przypłyną jeszcze szerokim strumieniem, ale to, co jest najbardziej widoczne, czyli tak naprawdę cała radioterapia, ona od początku powstała. Tam była trawa, dzisiaj mamy radioterapię, dzisiaj mamy brachyterapię, mamy najbardziej nowoczesne akceleratory I bez środków unijnych tego wszystkiego by nie było, ale choćby Da Vinci, gdzie to jest urządzenie, które pomaga naszym chirurgom. Jest to jedno z najbardziej eksploatowanych urządzeń w całej Polsce i nasi pacjenci każdego dnia właśnie na tych sprzętach i w tych budynkach są leczeni.
Kolejnym projektem, w którym również wzięliśmy udział, jeśli chodzi o inwestycje w Nowosolskim Szpitalu, to oczywiście budowa sal operacyjnych. Te sale operacyjne rozpoczęte były na początku naszej kadencji w roku 2019. Ten montaż finansowy był tutaj taki, że całość kosztowała ponad 43 miliony złotych, z czego 15 milionów złotych pochodziło z Unii Europejskiej. No to też jest taka inwestycja, która była bardzo długo wyczekiwana w Nowej Soli, bo tych sal operacyjnych było zdecydowanie mniej. Teraz 8 nowoczesnych, w pełni wyposażonych sal. Mieliśmy przyjemność wziąć udział w ich otwarciu. Robi to naprawdę świetne wrażenie. Do tego oczywiście pomieszczenia centralnej sterylizatorni, pomieszczenia techniczne niezbędne do funkcjonowania bloku operacyjnego. To przecież bardzo ważne, bo im więcej tych sal, tym więcej pacjentów, którzy może trafić do tego szpitala, no i być po prostu szybciej, lepiej zaopatrzonych i zoperowanych.
Ogromna część tego finansowania to fundusze unijne. Cieszymy się bardzo, że te środki pozwalają nam realizować nasze dalekosiężne plany. Także te dodatkowe pieniądze, jakie pojawiły się po okresie pandemii, po COVID-zie, bo Unia Europejska rzeczywiście pozwoliła nam zrealizować dodatkowe projekty. To były takie środki, które miały pomóc dojść do normalnego funkcjonowania gospodarce, różnego rodzaju obszarom, w tym też służbie zdrowia. No między innymi z takich środków zbudowaliśmy niemal nowy szpital w Świebodzinie przy Centrum Ortopedii. To też pieniądze właśnie pochodzące z Unii Europejskiej, z tego programu REACT-EU, reagującego na trudności wynikające z tej ogólnoświatowej pandemii.